Czy dzisiaj dealer samochodowy waszego rozmiaru, czy mógłby funkcjonować na rynku bez social mediów?
Myślę, że nie, bo sama jako konsument zawsze szukam czegoś w internecie, żeby to sprawdzić, niezależnie od tego, jakiej usługi poszukuję, więc to jest niesamowicie ważne, żeby coś takiego posiadać. Tam też można tworzyć wizerunek danej firmy, tak jak my się już pozycjonujemy jako grupa, możemy stworzyć swój wizerunek, pokazać to ciepło, które mamy w środku. I też doświadczam czegoś takiego, jako teraz również sprzedawca, że dużo klientów zrzesza się na takich grupach różnych społecznościowych. Sama jestem na takich grupach, żeby też widzieć, jakie są obiekty klientów. Często klienci pytają siebie nawzajem, a nie nas, co też jest bardzo ciekawe, bo siebie czasami bardziej posłuchają niż nas.
Mhm.
Wymieniają się doświadczeniami i sami tak naprawdę napędzają to wszystko, żeby na przykład udać się do dealera.